Hola signore, słuchajcie, jesteśmy na wyspie i tym razem nie jesteśmy na wyspie Koh Phangan, tylko jesteśmy na Koh Samui.
Koh Samui.
Spędziliśmy tutaj w zasadzie rok temu jakieś 7 dni, więc jakiś taki czujemy niedosyt trochę związany z tą wyspą. Patrzcie, co mam. <laughs> Hehe. Jesteśmy chyba w fajnym miejscu, tak nam się wydaje, aczkolwiek dopiero o godzinie 14 będziemy mogli się zameldować. W tym momencie jest godzina 8:14, więc trochę czasu pozostało. Nasz bagaż, w sensie torba, jest przed naszym pokojem, bo poprzedni goście muszą się wymeldować o 11, a nasze komputery pojechały do biura. No, bo baliśmy się zostawiać trochę plecaków, to raz, a dwa, że nie chcieliśmy zabierać ich na skuter, no bo ciężkie to trochę, wiecie.
Myśmy nie spali od wczoraj, także
No, także nie wiem, jak będziemy jechać ogólnie. No, w każdym bądź razie ustawiamy zaraz jakiś punkt na mapie i chyba sobie powoli będziemy się kulać.
no. O 14 mamy tu być, przywiozą nam nasze komputerki. No i taka sytuacja. W ogóle tu się nie przywitaliśmy.
Siema, słuchaj. O Jezu, no. I trochę przepraszamy za nasze facjaty, ale tak jak ten wspominaliśmy albo nie wspominaliśmy, mieliśmy troszkę problem z zakwaterowaniem się w sensie takim, że no było troszeczkę później niż żeśmy przybyli, bo na Koh Samui my żeśmy wylądowali jakoś 7:20. Teoretycznie zakwaterowanie mieliśmy mieć o godzinie 14, ale ostatecznie okazało się, że była już wolna kwatera o godzinie 12, więc jesteśmy teraz na kwaterze, jesteśmy mega wymęczeni, bo żeśmy nie spali naprawdę chyba ze 30 godzin, jak nie lepiej. No jesteśmy w naszym pokoju ogólnie i jesteśmy podjarani na maksa, bo jest tak przepięknie, jest tak cudownie, że to była najlepsza decyzja, jaką podjęli. Pisiuka.
Gospodarze są niesamowici, bo po pierwsze podstawili nam skuter, za który zapłaciliśmy 2000 batów za 3 tygodnie, czyli jakieś, nie wiem, 250 złotych, tak?
No właśnie, bo my tu będziemy 3 tygodnie.
Do tego zatankowany do pełna, podstawiony pod ten w ogóle. Pan mówi, zostawcie rzeczy na górę, wnieśli nam jedną torbę oczywiście, bo nie dali, bo ja nie chciałem się już szarpać, myśmy resztę zabrali. No i mówią, żeby tu zostawić pod drzwiami i po prostu, żebyśmy zostawili te rzeczy i sobie poszli na miasto, o 14 wrócili. W tym czasie my mówimy, słuchaj, ale mamy plecaki, gdzie są komputery, kamery, sprzęty i tak dalej.
O to się najbardziej baliśmy, bo tam torba z ciuchami i tak dalej to okej, ale te kompy i ten, to my jesteśmy bez pracy wtedy, nie?
On mówi, no, on mówi, dobra, to ja to zawiozę do biura i później wam podrzucę. No i rzeczywiście zabrali nam te plecaki, zawieźli.
I w momencie, jak my tu przyszliśmy, no to one już były po prostu w pokoju, czekały na nas i czekają wciąż, bo jeszcze żeśmy się nie wypakowali, bo żeśmy się tak podjarali tym pokojem, że cały czas chodzimy, oglądamy, zaglądamy w różne kąty i jako, że już tak zaglądamy, oglądamy, no to pooglądajcie jeszcze sobie z nami, bo jest naprawdę
Nigdy nie mieliśmy tak wyposażonej kwatery.
Zacznę w ogóle od tego, że tutaj gdzieś mniej więcej Wam postaram się napisać, co to jest, bo to się okazuje, że to jest taki, tak mi się wydaje, że jak to nazwać, apartamentowiec, apartotel, ciężko powiedzieć ogólnie, ale takie fajne apartamenciki. Nie wiem, czy akurat wszystkie tutaj, ale na pewno tutaj na naszym piętrze. Zaczniemy od tego, że mamy ogromną suszarkę, a nasz skuter to jest ten czerwony tam, co go widać, tam, tam, tam.
Na dole, ten czerwony. Honda Click 125.
Tak jest. Honda Click, czyli znowu wracamy do gry. Dzisiaj co prawda nie jechaliśmy, bo jesteśmy tak umęczeni, że się obawiamy o nasz początek, żeby nie było żadnej gleby, więc jutro na spokojnie wsiądziemy, bo już się nie będę powtarzać, ile godzin nie spaliśmy. Zapraszamy do naszego pokoju jeszcze, póki jest spokojnie.
I nie zaczniemy dzisiaj od toalety. Mamy deskę do prasowania, parasole.
Tak, parasole, bo wiadomo, że pogoda jest różna.
Patrzcie tutaj. Zapasowe ręczniki, kompletna apteczka, łącznie z tabletkami, z preparatami na zgagę i tak dalej, i tak dalej. Maty plażowe. Tam dalej nie będę wyciągał, jest żelazko plus preparaty do prasowania. Tu mamy jakieś patyczki, zapasowe baterie do pilotów, nie wiem, suszarki,
Naprawdę jest wszystko, jest suszarka, latarka, zestaw do szycia i w końcu jakieś porządne lustro, bo te lustra ostatnio to nie były za dobre.
szycia, wszystko. Własny router, podobno internet jest mega, no ale wiem, że wszyscy czekają na toaletę, więc zapraszam.
Czy tradycyjnie toaleta. No i jest, proszę bardzo, ubikacja, jest prysznic, nie ma oczywiście zasłonki żadnej, ale to jest standard, już się przyzwyczailiśmy. Jest jakiś tam kawałek lusterka, ale najważniejsze to jest to. I nie ta szmateczka, tylko praleczka, mili Państwo. Mamy pralkę w kiblu i to jest super, bo nie będziemy musieli nigdzie zawozić naszych brudów, tak jak wczoraj czy przedwczoraj.
I patrzcie, zadbali do tego stopnia, że proszek do prania, jest mydło, szczoteczki, jakieś tam preparaty. To są pełne nowe rzeczy podstawione.
Dokładnie.
Papieru toaletowego, niby nic takiego, ale tu jest 4 rolki, a to jest początek.
A to jest tylko początek, no bo jeszcze więcej dali papieru. Juhu.
W związku z tym, że sami płacimy za prąd, chyba 5 batów za kilowat, no to też jest opcja dla tych, którzy chcą zaoszczędzić. Jest jeden wiatrak zamontowany.
O, proszę bardzo.
Do tego drugi wiatrak nowy. Do tego klima oczywiście też jest. Jest wielkie łóżko.
A łóżko jest bardzo wygodne, bo już sobie na nim siedziałam i takie prawie jak w domu i nawet podobny kolor jak w domu.
Detal, niby nic takiego, ale patrzcie, jak to wygląda.
To wygląda jak kurze nogi. A to dlatego, że właściciele chyba zrobili ten pokój trochę w takim wild stylu. Mamy, proszę, wild at heart i jakieś tam, no, te lamparty i pawie pióra i w ogóle you are made of magic i te sprawy.
Kawałek balkoniku.
Stoliczek. O, jeszcze tutaj właśnie w ogóle 3 miejsca nawet do pracy. 2 są, trzecie na upartego, albo możemy się rozsadzić, cokolwiek, ekstra. O, i właśnie taka ciekawostka, bo nam właściciel apartamentu zostawił W ogóle jakieś te zupki, jedzonka i możemy się częstować, bo się też pytałam, czy my za to mamy mu zapłacić, jakbyśmy chcieli. On mówi, że to wszystko jest dla nas, mamy korzystać.
Jest dla nas. To jest w ogóle prawdopodobnie pokój trzyosobowy, dlatego że jest ta leżanka rozkładana. Tam jest dodatkowy komplet pościeli, no i 3 krzesła, więc wnioskujemy, że ten.
Mhm.
Patrzcie, nowiutka lodówka, jeszcze napoje nam wrzucił, bo to
No, to też takie urocze, nie? Że zostawił coś zimnego do picia.
niby nic takiego, ale to tak, no robi robotę. Do tego kostkarka, jakiś toster, blender. Tu nie wiem, dla kogo to jest zrobione, bo tu trzeba mieć sometyk.
Nie wiem, bo jest strasznie wysoko. Na pewno nie dla anazjatów, ty co ja już gadam.
Kolejny opiekacz, tu jest do kawy coś, kubeczki, szklaneczki, cukier, przyprawy, oleje, tam są herbaty ciepłe, mrożone, zielone, kawa.
Nie no, mega, słuchajcie. Ale nawet, wiesz co, nawet ten ręcznik taki kuchenny, bo tego oni nie zostawiają praktycznie nigdzie, a to jest taka przydatna rzecz.
Tak.
Nowiutkie wszystkie jakieś rzeczy tam do gotowania, płyta taka mała, ta indukcyjna, ekspresy chyba przelewowe, zwykły czajniczek, no patrz, no wyposażenie.
W sztućce. Przecież zawsze jak jest pokój dwuosobowy, to jest tylko po dwie rzeczy.
Tak.
Tu jest wszystko, naprawdę. I nowe, plastikowe, nawet patrzcie, żeby o środowisko zadbać, są metalowe słomki.
Sztos.
Ładnie ułożone, wyczyszczone, pani posprzątała. To jest taka gąbka do usuwania tam różnych jakichś tam, jak się coś zabrudzi czy coś. Tutaj to jest w ogóle
Taka szafka gospodarcza trochę, nie?
kolejna gąbka do tego, papieru cała szafka, ręczniki jakieś, ryżowary, patelnie.
Ryżowar widzę. A w ogóle jaki wielki telewizor, to ja nie wiem, czy ten telewizor nie jest większy jak u nas w sypialni.
Nie, no większy może nie, ale ze 40 tam dwa cale na pewno.
<laughs> Spokojnie, nie?
Ile myśmy za to zapłacili?
Słuchajcie, myśmy za ten nocleg, będziemy tu 3 tygodnie i zapłaciliśmy około 1500 złotych.
Tak, no oprócz prądu, bo za prąd będziemy się rozliczać osobno.
Tak, za prąd trzeba będzie osobno. No i jeszcze słuchajcie, chodźcie na balkonik, albo może nawet tak wam pokażę, nie wiem, czy chce mi się wychodzić.
Nie, nie będziemy chodzić, bo gorąco jest po prostu bardzo.
No, ale zobaczcie, jaki my tu będziemy mieli widok. Uuu. No po prostu przepięknie. Góry, palmy, dżungla. Jest idealnie.
Jedyny minus, do którego można się przyczepić, ale nie do właścicieli, tylko do klimatu, to to, że po prostu mróweczki się pakują, nie? Ale to jest nieuniknione, bo one...
Tak. To jest standard tutaj w takich krajach, no już tak bywa. Ale z mrówkami żeśmy żyli w zgodzie wszędzie przez pół roku w Azji, w poprzednim roku było okej.
Ale jak się nie będzie zostawiało nic,
Ale nic nie robią, tylko żeby nie zostawiać jakichś tam rzeczy na zewnątrz.
bo wyniosą wszystko.
Wyniosą. Zobaczcie jeszcze tutaj gary, la la la, coś tam sobie myje. A tu widok, akurat siatka zajebiście.
Nawet
Dżungla się kłania, tam w ogóle Buddę widać, widzisz? Ej, Siedzi tam, biały taki.
Widzę, widzę go.
Widzisz Buddę w tym tęczu?
Widzę, buzię widzę, buzię.
My się, słuchajcie, bierzemy za rozpakowywanie. Wojtas coś mówił, że idzie w ogóle po jakieś limonki, będzie robił pyszne picie. I teraz już jesteś nacenzurowanym, bo już wszyscy wiedzą, że będziesz robił. Jest to nagrane, udokumentowane, że obiecałeś. Ja zaraz też, jak się już tutaj rozpakuję, to pokażę Wam kilka kosmetyków, bo w międzyczasie, jak żeśmy czekali na zakwaterowanie, to poszliśmy między innymi do Watsonsa, do lokalnej jakby drogerii jeszcze innej i nakupowaliśmy parę rzeczy. To też pokażemy, co tam jest ciekawego. Zrobiliśmy, słuchajcie, duże zakupy w Watsonsie i jeszcze w takiej drogerii, która była obok i zaraz pokażemy dokładnie, co tu kupiliśmy i ile to kosztowało. Chusteczki higieniczne tutaj, jak widzicie, trochę jest tych par, musieliśmy, bo się przeziębiliśmy za te dwie. Dwa brykiety 7 zł. Tutaj mamy jeszcze dwa pakiety chusteczek pakowanych po 3 nawilżanych i wyszło za nie razem około 7 zł. Tutaj taki hicior Wojtek gdzieś tam znalazł na medycznym zasadzie. Chyba świeżo wyciągnęli balsamy, słuchajcie, na promocji z 220 batów na 19, czyli z jakichś 25 zł na 2 zł za sztukę. Co to jest w ogóle? Jakaś dzika mięta z limonką czy z czymś takim? No zobaczymy, to jest balsam do ciała. Ja ogólnie nie spakowałam żadnego, bo miałam wziąć, ale przeważylibyśmy bagaż, więc jest balsam. Tutaj jeszcze też mamy niezły hit, bo mamy szampon, jakiś tam intensywnie regenerujący włosy i odżywkę. I każda z tych rzeczy kosztowała około złotówkę. 60 ml chyba ma jedno i drugie. Też tak nietypowo, bo u nas zwykle kosmetyki mają po 50 te mniejsze. No fajnie, fajnie, bo nasz szampon niestety w transporcie ucierpiał. Tutaj mamy dwa zmywacze i kosztowały około 7 zł. W ogóle cały czas pokazujemy Wam w zasadzie po dwa produkty, ale to nie dlatego, że kupujemy specjalnie dwa, tylko że w Watsonsie jest taka promka teraz na niektóre produkty, że jak kupujecie jeden, no to drugi macie gratis, więc no trzeba korzystać. Dwa opakowania patyczków do uszu, około złoty 50. Tutaj jest rzecz naprawdę zarąbista. Ja żałowałam, bo my żeśmy w Polsce zostawili taki jeden, bo oczywiście przeważyliśmy trochę bagaż i trzeba było coś zostawić, ale to jest, słuchajcie, taki żel po opalaniu i ja naprawdę niczego lepszego nie znam na oparzenia słoneczne. On jest w takim sprayu, jest mega chłodzący i za te dwa żele zapłaciliśmy około 20 zł. Tego w Polsce nie dostaniecie. Jako że ja nie zabrałam dużej butelki mojej wody różanej, bo oczywiście bagaż, to zdecydowałam się kupić taką mgiełkę odświeżającą do twarzy, bo ja używam jakichś takich rzeczy typu hydrolaty i tutaj jest akurat taka mineralna mgiełeczka fajna z jakimś ogórkiem, witaminą chyba E, tak, i B5, więc będę sobie korzystać. Uhu, kosztowała około 8 zł. I jeszcze też ważna rzecz, w sumie też nie zabraliśmy nic takiego, bo stwierdziliśmy, że tu kupimy Nizoral, słuchajcie. Oczywiście na takie jakieś problemy ze skórą głowy, bo tutaj cały czas zmienia się woda, zmienia się klimat i coś się z tą skórą wiecznie dzieje, więc postanowiliśmy sobie to oczywiście kupić.
Kosztowało to około 13 zł, jest to super, to jest coś takiego jak u nas, nie? Ten Nizoral. Tylko że ten jest produkowany na Azję, a ten produkowany na Europę jest chyba 2 razy droższy.
Ja tu jestem tym od rozrachunków i za to wszystko wyszło około 70 zł w przeliczeniu.
Paragoniarzem.
Bo tak naprawdę jest 440, 460, 600 tam 70 batów. To około 7 dych.
Nice.
Siemaneczko, nie wiem, czy będzie nas słychać, bo jesteśmy nad wodą.
Siema. Jesteśmy teraz na plaży Maenam.
Dojechaliśmy
I my na tej plaży, znaczy blisko tej plaży w ogóle spędzaliśmy czas w zeszłym roku. Przyjechaliśmy sobie w ogóle pierwszy raz w tym roku skuterem, no wybraliśmy się.
skuterem. Pierwsze 8 kilometrów pokonane.
Tak, także jesteśmy sobie na plaży, nie w Stegnie, tylko w Maenam. Za nami prawie pusta plaża, a przed nami też widok na naszą ukochaną wyspę, gdzie spędziliśmy w zeszłym roku bardzo dużo czasu, czyli Koh Phangan. Widać też stąd Koh Tao, zaraz wam przekręcimy. Robimy sobie generalnie jakiś spacer i tak dzisiaj rozeznawka i te sprawy.
Tutaj, jak możecie zobaczyć, to jest właśnie Koh Phangan. Niebo nie zachęca, ogólnie słońce świeci, jest gorąco, ale wygląda, jakby miało...
Jakby miało piznąć, no mamy płaszcze przeciwdeszczowe.
Tak. Oczywiście. No i patrzcie, ile ludzi jest na plaży. Tam się ktoś kąpie, ale nie ma dużo. Patrzcie, jaka piękna świątynia chińska. Z plaży ją Paula dostrzegła, jak szliśmy wzdłuż. No i taka sytuacja.
Właśnie sobie przechodziliśmy obok jakiejś pani, miała tam takie chustki, Wojtek zobaczył właśnie, że są, a że ja lubię. Słuchajcie, to jest taka chustka, no taka o, po prostu na głowę, no nie, że się ją zakłada i ma takie bardzo proste wiązanie tutaj. Ja podobną kupiłam w zeszłym roku w Tajlandii, zanim polecieliśmy na Malediwy, żeby właśnie w takiej łazić. I kosztowała 80 batów, czyli jakieś 8 złotych około, nie? Ale Wojtek jeszcze zbił dyszkę, więc za 70 batów kupione.
Tak.
Super sprawa, naprawdę. Jeżeli nie lubicie nosić czapek albo boicie się, że się odkształcą, no to to jest naprawdę super.
Czyli po prostu możemy jechać za stacją benzynową dalej, dalej i tu wjeżdżać, tą bramę. A, bo tu jest one way, czyli tu jest in, a tam jest ten wyjazd, dobra.
A.
No i chciałem jeszcze powiedzieć, że tu jest ogólnie pusto. Dlatego, że jak my byliśmy podczas naszej poprzedniej wyprawy i byliśmy poprzestawiani godzinowo, czyli do południa spaliśmy, później w nocy pracowaliśmy i tak dalej, to wychodziliśmy po południu.
Ach, no tak.
A po południu tu się dopiero zaczyna dziać.
To jest raz, ale dwa, też generalnie nie jest ponoć sezon na wyspę Koh Samui, bo mówi się, że w tym czasie, czyli gdzieś między tam powiedzmy wrześniem a listopadem, że zaczyna padać dużo. I dlatego jest też trochę mniej turystów, ale według mnie jest bardzo przyjemna właśnie pogoda teraz.
Jakieś 15 kilometrów dalej <laughs> jesteśmy na takim targowisku, na którym bywaliśmy podczas poprzedniego pobytu.
No i tutaj wszystko jest naprawdę, jest bardzo dużo stoisk. W porównaniu do poprzedniego razu to jest naprawdę wiele rzeczy pootwieranych. Jest dużo więcej ludzi.
Ej, ale nogi nam ścierpły strasznie. Myśmy zapomnieli, jak to jest tym skuterem popylać, więc nogi mamy takie ścierpnięte, że szok.
Tutaj są takie szaszłyczki. No.
Chcesz spróbować?
Nie.
Wzięłam jakieś tofu i zobaczymy, bo w zasadzie ja zawsze mam bardzo mały wybór z tego względu, że po prostu nie jem mięsa, więc jak zauważyłam, że jest tofu, to mówię zjem od razu. No i rewelacja.
Widziałeś? Są makrele jak na tym.
Mhm.
60, 90 z tymi sosikami. Tam pani Dania ma.
No.
Nie wiem, co to jest, ale jest. Tutaj jest loteria. Nie wiem, na czym ona polega, ale w każdym miejscu są te.
Grają.
Ale niedrogo, patrz. No. Krewetki. To ma 25 zł za kilogram. No i kącik żywieniowy. Ja standardowo na razie jestem na etapie ryżu smażonego, także tu mam z mięskiem, z pomidorkiem i w ogóle. Tutaj mamy tom yama, standardzik, ale dzisiaj jest wybrany z warzywami z tofu.
Tom yum, czyli standard.
No i
I ja mam panang curry z krewetkami i z warzywkami. Juhu!
siemaneczko dnia kolejnego. Chcieliśmy się z wami podzielić radosną nowiną. Mianowicie robimy pranie. Mamy pralkę w łazience, więc pralka została wstawiona, program uruchomiony, wszystko git i pokażę wam, jak działa odpływ, azjatyckie patenty techniczne.
Syna Bajera.
Tak, dobrze widzicie. To jest rura wylotowa. Tam jest odpływ na podłodze, <laughs> taki od prysznica, nie? No i jak możecie zobaczyć, jak chcecie teraz na przykład do toalety skorzystać, no to trzeba sobie o.
Jak Jezus brodzić.
Cała
Nie, jak Mojżesz chyba.
łazienka plus, plus, plus. Także bajer full. <laughs>
I to nic dziwnego, że taki próg jak tutaj zrobili. Teraz ja się tak zastanawiałam, po co ten próg jest taki wysoki? No a tu masz.
Dojechaliśmy Do świątyni.
W deszczu, w deszczu.
Oczywiście złapał nas deszczyk.
A ja se kurde wzięłam okulary przeciwsłoneczne, nie? Bo mówię, będzie zarąbista pogoda, no to tradycyjnie się ubrałam.
Bo z naszej strony <laughs> wyspy nie było chmur, a jesteśmy z drugiej strony i już są chmury i deszczyk pada. Także jest świetnie. Mam całe okulary w ogóle w kroplach.
No a pracę żeśmy zrobili tak do połowy w zasadzie, bo to popracowaliśmy ze 3 godziny i stwierdziliśmy, że dobra, czas się w końcu wynurzyć i zobaczyć coś nowego, więc wybraliśmy się do jakiegoś kompleksu świątyń, o to miałam na myśli. A tak w zasadzie to jedziemy na jedzenie i zobaczyliśmy, że to jest po drodze, więc stwierdziliśmy, dobra.
Czy wchodzimy tutaj do tego? Patrzcie. Taka czerwona świątynia. Tutaj strefa gastro z kamerą wśród zwierząt. Patrzcie, jak ładnie ptaszek się kąpie.
Jeszcze raz.
Tu, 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 tu. Patrzcie, jaki dziabaduch. To kolejna ze świątyń. Ale to jest chińska świątynia. Ten gościu ma z 10 metrów, nie? Nie ma to jak na terenie kompleksu świątynnego zrobić siłownię. Tam jest chyba toaleta.
Dziwnie to jest rozwiązane, nie?
Dziwnie, dziwnie.
Żeby w takiej ładnej świątyni chińskiej siłownia i te opierdziane <laughs> ściany.
Może tutaj mnisi, czy kto tutaj pomieszkuje, bo to nie wiem, chińska, to nie wiem, kto jest w chińskiej. Tutaj, że maskę trzeba? A nie, no face mask. Aha, dobra, okej. To jest tak zwany dziabaduch. No, tutaj te kadzidła jakieś.
Kurde, piecyk taki.
Piecych, no. Aha, patrz, jaka fajna toaleta w ogóle. Nie wiem, chyba te tajskie bardziej mnie przekonują.
No.
No to chyba są jacyś zasłużeni ludzie tutaj dla tego miejsca. Ja to najbardziej to już bym zjadł jakąś kaczkę albo coś. Nas już pora obiadowa dopadła, bo już jest po 14. My oczywiście nic nie jedliśmy jeszcze oprócz kawki. W związku z tym, że dzisiaj więcej przejeździliśmy skuterem niż przechodziliśmy, no i brakuje nam kroków, więc wyruszyliśmy w miasto. Przyszliśmy na targowisko. No i że obiad dzisiejszy był bardzo słaby pod względem ilości i w ogóle, no to przyszliśmy delikatnie coś dojeść, bo do kolacji jeszcze kawał czasu, więc ja mam tutaj takie pierożki. To jest dumpling.
Ej, a gdzie jest widelec?
Centrum handlowe wieczorową porą, księżyc świeci, lampki choinkowe wjechały na bogato. Tu w ogóle, patrz, tam sopelki się. O, święta tuż, tuż. Hello.
Witamy się z wami i w zasadzie chcemy się z wami pożegnać, bo już ten odcinek ciągnie się nie wiem od kiedy tak naprawdę.
Jeżeli macie ochotę, zostawcie łapki w górę, zaznaczcie subskrypcję, zaznaczcie dzwoneczek. Oczywiście przypominamy o możliwości postawienia wirtualnej kawki. Link jest w opisie. Tymczasem my idziemy na spacer i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ahoj!